Gościem Polski Rolnej jest dzisiaj prezes Wiesław Żebrowski, na co dzień kierujący Ciechanowską Spółdzielnią Mleczarską, oddelegowany przez Radę Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskiej jako jej członek na funkcję prezesa, rozumiem prezesa społecznego.
No, powiedzmy tak, bo nie pobieram oczywiście pensji, więc nazwijmy, że społecznego.
Panie prezesie, taka sytuacja, jak pan ocenia obecnie sytuację na rynku mleka? W sensie, wiadomo, że jest trudna, ale niektórzy mówią, że w takim kryzysie to branża mleczarska dawno nie była, o ile w ogóle była.
Wypowiadałem się już w tym roku niejednokrotnie na łamach prasy, że nadszedł chyba jeden z najtrudniejszych okresów w branży mleczarskiej, między innymi dlatego, że jest wojna w Ukrainie, ale następna wojna nas spotkała w Zatoce Perskiej, tu na Morzu Czerwonym, gdzie są blokowane statki. Ostatnio nawet się dowiedziałem, że firmy, które handlują na przykład z Wietnamem, statki, które przewożą mleko UHT czy inne produkty, opóźniają się o 2 tygodnie. Jeśli ten załadunek jeszcze potrwa w drugą stronę, będą opóźnienia, to oczywiście w tym czasie konsumenci na Bliskim Wschodzie czy na Dalekim Wschodzie naszych produktów nie spożywają. No i zaczynamy się gotować. Magazyny mamy zapchane po sufity. Z kolegami, z koleżankami rozmawiam z branży, to w większości tych przedsiębiorstw spadły obroty o 20%, o 1/3. Nikt to liczył na jakieś zwiększenie obrotów minimalnie, nawet na czas świąt. Też nie pokazało się w ogóle, nie pokazały się zwyżki, a wręcz odwrotnie, wszyscy sprzedali mniej.
No tak, no ale głównie o zapaści na rynku decyduje rynek krajowy. I tutaj wielkie sieci dały popis cenowy.
No tak, walka sieci jest między sobą ogromna. Tutaj znamy ostatnio walkę Lidla i Biedronki. Też te sieci dokładają do produktu często po to, żeby wytrącić z rynku tą drugą. Natomiast no, na pewno odbija się to też cenowo na producentach, ponieważ są naciski na obniżkę ceny, Wszedł VAT 5%, który próbuje się przerzucić.
Dodajmy, że chodzi o ceny zbytu.
Tak, o ceny zbytu. Wszedł VAT 5%, który też sieci starają się przerzucić na producentów. To wszystko podnosi z jednej strony koszty, bo wszedł nowy podatek, fundusz gwarancyjny dla rolnictwa, który gwarantuje spłatę za produkty rolne w podmiotów skupowych lub innych. To są duże koszty. No w naszym przypadku na przykład Ciechanowska Spółdzielnia Mleczarska zapłaci około 400 tysięcy rocznie. Dzisiaj przy tak słabym spieniężeniu, przy problemach finansowych, to są ogromne kwoty.
Czy za czyjąś nieudolność zapłacą rolnicy z Ciechanowa?
My musimy płacić. Dokładnie tak, dokładnie tak. I to ktoś myśli, że dofinansował tych rolników, pomógł ich. To nieprawda. To nieprawda, bo dzisiaj rolnicy z Ciechanowa prawdopodobnie zapłacą za rolników z upadających zakładów.
Ja mam pytanie, bo Ciechanowska Spółdzielnia Mleczarska weszła mocno na rynek twarogów.
Tak, już zaczęliśmy produkować w granicach 400 ton twarogów miesięcznie. To już jest pokaźna ilość. Myślę, że to jesteśmy jednym z większych producentów w kraju. No i <laughs> liczyliśmy na sprzedaż większą, bo święta twarogowe ostatnio, wielkanocne, a sprzedaliśmy dużo mniej. No, liczyliśmy przynajmniej 10% więcej sprzedać, sprzedaliśmy może 20% mniej. Także widać zastój na rynku i to duży. Zdobywamy oczywiście nowych klientów i zaczyna nam to trochę rekompensować tą zniżkę sprzedaży, ale to wszystko też trwa. I jeszcze jest kwestia ceny, bo tak jak już rozmawialiśmy z panem redaktorem, że niestety, ale sieci duszą wszystkich cenowo, wszystkich producentów nabiału i to niezależnie, czy to są polskie sieci, czy to są zagraniczne sieci.
Czy Pana zdaniem rolnicy spodziewają się, są przygotowani na obniżki cen skupu?
No są,
Czy dotarło?
ponieważ w branży tutaj naszej spółdzielczej, mleczarskiej odbywają się zebrania rejonowe i zebrania walne, więc na pewno wszyscy prezesi, wszyscy rolnicy, członkowie spółdzielni na ten temat rozmawiają, bo to, co dzisiaj jest głównie to, co ich nurtuje. Natomiast No, ja swoim rolnikom podam taki przykład. Jeszcze na zebraniach obiecywałem, że nie opuszczę ceny, a za 7 dni opuściłem tą cenę niestety, bo po prostu nie starcza pieniędzy, krótko mówiąc. Myśmy jechali na dużych stratach. Myślę, że maj jeszcze <laughs> przyniesie następną obniżkę. Tutaj opuściliśmy ceny w marcu, przepraszam, o 10 groszy. W kwietniu nie będziemy opuszczać, ale nie wiemy, co stanie się w maju. Wszystkie zakłady praktycznie, z którymi rozmawiam oczywiście, przygotowują się do obniżki, to znaczy nie wiadomo, co będzie jeszcze w dalszej kolejności, ponieważ od maja zaczynamy sprowadzać z Nowej Zelandii proszek, inne produkty, ponieważ zniesione zostało w 95% cło. Więc tak jak wypowiadałem się w którejś z gazet, że za chwilę tym białym proszkiem będziemy wapnować pola zamiast wapnem. Oczywiście to z przekorą, ale niestety nie wiem, co będziemy z naszym proszkiem robili, jeżeli on dzisiaj kosztuje od 9 do tam 10 czy ponad 10 zł, no to
Znaczy, wiesz, proszek do Polski nie napłynie, ale zakorkuje nasz eksport i Unię.
no dokładnie, no, jeżeli to będzie bezcłowy, no niekoniecznie ma napłynąć, ale panie redaktorze, ale wystarczy, że papierami tylko przerzucimy proszek nowozelandzki na rynki afrykańskie, a nie będziemy chcieli polskiego, bo jest szereg firm na zachodzie, które są na giełdach, importują, eksportują, zajmują się obrotem nabiału, więc wystarczy, że z Nowej Zelandii popłynie proszek do Algierii zamiast z Polski czy z Unii Europejskiej, więc z reszty państw Unii Europejskiej. Także to nie...
No, ale Unia Europejska ma też największe koszty produkcji mleka.
No właśnie i tutaj jest największy problem, bo my nigdy nie wygramy z mlekiem nowozelandzkim, które jest, tam są o wiele niższe koszty produkcji i tutaj Unia Europejska nie ma szans, żeby zamknęła się w takich kosztach jak Nowa Zelandia.
Nie ma szans, no i robi wszystko, żeby te koszty były z roku na roku wyższe.
No tak, wszelkie działania tutaj, które podejmujemy na forum Unii Europejskiej, prowadzą do zwiększenia kosztów. Ostatnio mówimy, cały czas rolnicy strajkują, mówią o Zielonym Ładzie. Niestety, <laughs> ale Zielony Ład będzie, bo będzie oczywiście ślad węglowy, trzeba będzie obliczać, trzeba będzie myśleć o zrównoważonym Rolnictwie i zrównoważonej produkcji. Tutaj byłem ostatnio na takim konferencji, na takim szkoleniu w Olsztynie, gdzie Duńczycy też się wypowiadali i wyraźnie mówią, że oni dalej to robią, obliczają, nie ma odwrotu, a nasze banki też mówią, że już dostały polecenia, że w razie czego będą kredyty droższe, nie będą udzielane, będą różnego typu naciski, żeby jednak to wszystko robić. Także nie uciekniemy od tego, to są koszty. Poza tym no, w ostatnich latach, szczególnie w tych dwóch, koszty niesamowicie wzrosły pracownicze. Cały czas podnosimy najniższą krajową. Wzrosły koszty wszystkich mediów, prądu, gazu. Także to wszystko, no, weszły nowe podatki, na przykład podatek deszczowy czy inne. To wszystko prowadzi do tego, że przedsiębiorstwa nie wytrzymują tych obciążeń, a dowodem na to jest wyprowadzanie się już wielu przedsiębiorstw zagranicznych z Polski. No to tu ostatnio słyszeliśmy.
Nawet polskie się z Polski wyprowadzają.
Tak, nawet polskie z Polski i po prostu nie wytrzymują firmy tak wysokich obciążeń.
Na czym polega Pana działalność tutaj, w Krajowym Związku?
No, Rada mnie oddelegowała, byłem członkiem Rady Nadzorczej Krajowego Związku, więc Rada mnie oddelegowała tutaj taką ma możliwość do zarządu. Zawsze taki członek oddelegowany jest, nieważne do jakiej roli, co tu ma spełnić, no jest takim najważniejszym, nazwijmy to członkiem, możemy go nazwać prezesem, nieważne jak, no, chociaż w statucie nie ma członka zarządu, jest prezes i wiceprezesi, więc nieważna jest nazwa, ważne jest, co robi. Do momentu wybrania nowego prezesa jest ogłoszony konkurs, no będę pełnił tą rolę, nic się w Krajowym Związku specjalnego nie dzieje. Wszystkie te działania, które były podjęte, wykonujemy lustracje, jest ich w sumie z bilansami 60, na bieżąco to robimy, które były umowy podpisane. Rozwiązujemy jakieś pozostałe problemy naszych członków, którzy tu się zgłaszają. Oczywiście prowadzimy dalej działalność tutaj, jeżeli chodzi o wynajem lokali, mieszkań. Także związek funkcjonuje normalnie, bym powiedział, żadnych tutaj nie ma Innych niespodziewanych, że tak powiem, problemów. No a jak prezydium, później Rada Nadzorcza wybierze nowego prezesa, ustosunkuje się do całej sytuacji. Będziemy też na bieżąco informować oczywiście swoich członków, być może zrobimy jakieś zebranie informacyjne, tak żeby nasi członkowie spółdzielni wiedziały, co się dzieje. No ale staramy się też na bieżąco mailami czy innymi dostępnymi środkami informować naszych prezesów, nazwijmy to tak, którzy znajdują się w spółdzielniach, żeby wiedzieli, że jest normalnie, że to wszystko dalej działa.
A działalność taka zewnętrzna.
Też oczywiście te zaproszenia na przykład do ministerstwa czy do innych organizacji przy ministerstwie też oczywiście wszystkie są obsługiwane bez...
Czyli chodzi pan na spotkania i zabiera pan głos w dyskusji.
Znaczy teraz akurat kolega z Rady będzie nas reprezentował w Funduszu Promocji Mleka, bo tam jest. Wysyłamy też na wystawę, może tak, może nawet na konkurs jedzie tu nasza pani, która zajmuje się normalizacją i jest zaproszona, więc wysłaliśmy. No, to co to na bieżąco jest potrzebne i to, gdzie związek musi być reprezentowany, gdzie jest zapraszany, oczywiście to jest na bieżąco robione.
A przewiduje pan jakieś spotkanie z ministrem jeszcze przed i politykami przed wyborami do Europarlamentu, które są też ważne dla polskiego mleczarstwa?
No jeżeli nie będziemy mieli nowego prezesa, to oczywiście tak, bym chciał zaprosić naszych, będę oczywiście tu, będę kontaktował się z panem przewodniczącym Szumowskim, natomiast no, byśmy chcieli, żeby przy okazji więcej powiedzieć, też pokazać się, że tu się nic nie dzieje, uspokoić, bo to już mieliśmy takie głosy, że Krajowy Związek się rozpada, że tutaj już praktycznie prezesi odeszli, więc nikogo nie ma, będziemy w rozsypce. Nie, to nie jest prawda absolutnie. Myślę, że Krajowy Związek jest tak dużą organizacją, ma tak dużo kompetentnych ludzi w postaci prezesów, dyrektorów, że damy sobie radę, jeżeli prowadzimy przedsiębiorstwa, także poprowadzić nasz związek.
Rozumiem, że Z tego, co rozmawialiśmy przed wywiadem, panu bardzo zależy, żeby kilka spółdzielni wróciło do Krajowego Związku z powrotem, i żeby związek urósł w siłę, no i żeby jakieś inne podmioty, żeby to wokół Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskich, nawet przy zmianie statutu Krajowy Związek ogromadzał branżę mleczarską i był jedyną organizacją, najsilniejszą, wiodącą organizacją w Polsce.
No tak, jeżeli mówimy o spółdzielcach i o spółdzielniach, to zgłosiła się do nas największa spółdzielnia, druga może w kolei, przepraszam, spółdzielnia w kraju, która zadeklarowała, że chce powrócić do Krajowego Związku.
Czy największa to jest Mlekowita?
To oczywiście największa, druga.
Wyjaśnijmy. Chyba pan prezes tego nie neguje, bo ja nie śmiem.
<laughs> Nie, absolutnie, nawet znam obroty Mlekowity i obroty tej drugiej spółdzielni, nie będę tu mówił, ale no, drugą spółdzielnią jest Mlekpol.
Mlekpol, wiadomo, że o Mlekpol chodzi, ale
No tak, Mlekpol i Mlekpol oczywiście chce do nas wrócić. No chętnie byśmy widzieli Piątnicę i inne zakłady.
spółdzielczą w Radzyniu.
Tak, Radzyń oczywiście. Są to duże firmy, na pewno podniosłyby prestiż naszego związku. Poza tym już
Panie prezesie, tak jak ja już napisałem w Polskiej Rolnej, w Krajowym Związku powinny być wszystkie firmy, żeby skup mleka przekroczył przynajmniej 11 miliardów skupionych firm litrów mleka rocznie i to będzie wtedy siła. Mleczarstwo będzie znowu siłą.
oczywiście no my i tak na spotkania z ministrem, czyli zapraszamy także tutaj prywatne zakłady. My się od nich nie odcinamy. To jest nasza brać mleczarska, z którą chcemy współpracować. Zresztą poszczególnymi zakładami, z firmami prezesi współpracują, więc jeżeli prezesi współpracują, dlaczego nie ma współpracować związek, czy ewentualnie w przyszłości nie zmienić statutu i także rozmawiać z prywatnymi podmiotami.
A mnie najbardziej cieszy, panie prezesie, że od lat ma pan stosunki z prezesem Gańko dobre, które, czy nawet bardzo dobre, który obecnie kieruje Polską Izbą Mleka.
Oczywiście, często jeżdżę na spotkania, które Polska Izba Mleka organizuje. Rozumiemy się zarówno z panem prezesem Gańko, który reprezentuje dzisiaj Polską Izbę Mleka, także z panią Agnieszką Maliszewską. Ja uważam, że czasami jakaś nawet konkurencja, zdrowa konkurencja jest potrzebna wszędzie. To nie znaczy, że nasz związek, Związek Polskiej Izby Mleka, czy inne związki tutaj prywatnych przetwórców mleka i tak dalej. Mamy kilka różnych tych związków. Nie powinny się z sobą dogadywać i wspólnie lobbować nasz.
Ale umówmy się, że się nie dogadywały. Krajowy Związek był pomijany, a pieniądze z Funduszu Promocji szły, żeby promować spożycie mleka wśród rolników. No, to są śmieszne sprawy.
No tutaj jest troszkę przykro jest patrzeć, że niektóre organizacje dostają nieproporcjonalnie większe pieniądze do Krajowego Związku, który no, jest największą organizacją, skupia najwięcej przedsiębiorstw z branży mleczarskiej. Także działamy wśród rolników, bo tutaj jest też federacja, która ma jakąś część do podziału funduszu, no ale oni obsługują tylko rolników. My oprócz tego, że produkujemy, handlujemy, to także obsługujemy rolników.
Znaczy dla mnie to jest troszeczkę dziwne, że federacja powinna na wystawach dostawać z ministerstwa, z innych źródeł, a promocja mleka powinna być wśród konsumentów. Natomiast
No, promocja mleka przede wszystkim, panie redaktorze, powinna służyć rzeczywiście promocji mleka. Uważam, że targi tak, jak najbardziej, reklamy w telewizji, wszelkie inne metody dotarcia do dzieci, czy to w przedszkołach, czy w szkołach, także do młodzieży myślę, że też w szkołach średnich organizowanie jakichś konkursów, pokazywanie, czemu służy spożycie nabiału i mleka i przetworów mlecznych. No to wszystko, no nie będę tutaj się rozwodził, ale powinno w zasadzie to wszystko temu służyć, a nie jakimś wycieczkom, spotkaniom towarzyskim i tak dalej.
mam pytanie teraz nie do ciebie, do Wiesław, jako prezesa Ciechanowskiej Spółdzielni Mleczarskiej. Teraz kupuje sporo mleka. Teraz.
Tak.
Czy nie wolał, żebyś te groszówki z litra mleka potrącane na Fundusz Promocji Mleka zostawały w spółdzielni i ty byś zajmował się promocją, czy Rada Nadzorcza mleka na szczeblu lokalnym, czy swoją?
Dzisiaj patrząc na te dodatkowe opłaty, groszówki na Fundusz Promocji Mleka, czy ta ostatnia opłata, ta gwarancyjna, nazwijmy ją tak, To są wszystko pieniądze i to duże pieniądze, które mogłyby być lepiej zagospodarowane w przedsiębiorstwach, tym bardziej, że przedsiębiorstwa mają naprawdę duże problemy finansowe. Uzbierać 500 000 złotych na jeden fundusz i na drugi razem, nawet w moim przypadku, to można dużo dobrego zrobić u siebie w zakładzie i wypromować swoje produkty. Może jeżeli, i uważam, że na ten czas te fundusze powinny być zawieszone. Jak zmienią się czasy, będzie lepsza koniunktura, stać będzie nas na promocję, można odwiesić, ale dzisiaj ministerstwo powinno pomyśleć na zawieszeniu. Może była ustawa sejmowa, więc ciężko cofnąć, że tak powiem, ustawą te rzeczy. Natomiast myślę, że nie jest problemem zawieszenie tych funduszy, ponieważ jest trudny okres i ministerstwo powinno moim zdaniem się do tego przychylić.
Dziękuję za rozmowę. Zapraszam do Polski Rolnej następnym razem.
Również dziękuję, panie dyrektorze, dziękuję wszystkim, którzy będą mnie słuchali. Do zobaczenia.